Witam wszystkich po krótkiej przerwie. Ostatnio nie publikuję żadnych filmików, ponieważ jestem bardzo zajęty przygotowaniami do własnej budowy, ale także samą budową. Przebywam już tydzień w Polsce i udało mi się troszeczkę płytę fundamentową rozpocząć. Chciałbym Wam pokazać mniej więcej, co zrobiłem, jak to wygląda. Nie będę się na ten temat za bardzo mądrzył, ponieważ nie jestem ekspertem w płytach fundamentowych, ale tą wykonuję sam, oczywiście z pomocą tutaj znajomej i rodziny. Chciałbym Wam taką szybką relację pokazać po prostu, co się ostatnio u mnie dzieje. Zapraszam do oglądania. Jest to płyta fundamentowa. Budynek będzie miał około 140 metrów powierzchni zabudowy. Będzie to płyta fundamentowa na IPS-ie 16 cm. Mamy tutaj szalunki zrobione z płyt szalunkowych. Mamy rozłożoną folię budowlaną. Na tej folii będzie IPS, później będzie kolejna folia, zbrojenie i beton. Betonu jest przewidywane 30 cm grubości, zbrojenie, siatka 25 na 25. Mamy tu już wstępnie położoną kanalizację. Jeszcze brakuje głównego zasilania wody i elektryki. Tu już przewody są naszykowane, a roty już leżą, tak żeby można było od poniedziałku kłaść. Przyjeżdża elektryk, przyjeżdża jeszcze raz hydraulik. Oni to wszystko mają dopracować. Moja praca to były szalunki, ubijanie terenu i ustawianie tych rur, żeby były w tych punktach, w których mi bardzo zależy, żeby trafiły, czyli muszą dokładnie trafić w ścianki działowe. Wiem, że niewielu z Was stosuje folię pod IPS-a, ale ja się tu trzymam projektu. Tutaj pan architekt po prostu tak zrobił, a ja się dosyć trzymam skrupulatnie projektów, także nie będę w to wnikał, czy powinna być, czy nie powinna być. Jeszcze trochę pracy przede mną, na pewno kolejne relacje będą. Gdy się już prace posuną troszeczkę dalej, znowu wrzucę jakiś filmik, aby pokazać, jak wygląda zbrojenie, jak wygląda już finisz przed betonowaniem, więc zapraszam na kolejną krótką relację, prawdopodobnie za tydzień. Do zobaczenia.